Demontaż klimy dzisiaj. Klimatyzacja zdemontowana w pokoju przy ogrodzie. I już wyniesiona na zewnątrz. Proszę bardzo, tutaj była, już jej nie ma. Dobrze, drabinę mam taką wysoką, porządną. To nie strach demontować. Tutaj dziura po klimie do zatkania. I druga dziura po klimie do zatkania. A tutaj pozostałości. Czekajcie. Zaraz wam pokażę więcej i powiem więcej, tylko sobie spocznę na krawężniku. Ach. Napiję się najpopularniejszego napoju gazowanego na świecie. A zewnętrzny wiatrak był tutaj zamontowany, ale już go nie ma. A tak w ogóle to witam na vlogu Nie Te Chiny w kolejnym odcinku. Zapraszamy. W dzisiejszym odcinku będzie właśnie o demontażu klimy, także przygotujcie się, moi drodzy, na opowieść, jak to właśnie zdemontowałem klimatyzację i powiem wam więcej zaraz. Także na zewnątrz tam odkręciłem ten wiatrak. Muszę właśnie jeszcze teraz iść, żeby te śruby tam zdemontować i będę musiał spiąć te wężyki tutaj, co lecą od wody do rynny. Tutaj, żeby były razem, żeby tak nie wyglądało dziko. Więc zaraz będzie więcej w kolejnym odcinku. Czekajcie, napiję się tylko. Aż mi się spodnie rozwaliły, patrzcie. Spodnie mam robocze. Słyszycie te bąbelki? Uuu. Nie ma jak bąbelkowa kraina. Coca-Cola. W Chinach mamy Coca-Colę. Ogród tak wygląda w zimowej scenerii. Tak wyglądam ja w zimowej scenerii.
Dzisiaj nie ma takiego zimna. Około 18 stopni jest. Wróciłem z pracy wcześniej dzisiaj. Miałem jedne zajęcia tylko rano, więc pojechałem na jedne zajęcia rano, wróciłem na pierwszą, byłem w domu. Także dzisiaj wcześniej, ale za to jutro mam cały dzień w pracy. Od rana do nocy. Gdybyście chcieli wiedzieć, czym się zajmuję w Chinach poza demontażem klimatyzacji i remontem piwnicy i remontem pokoju przy ogrodzie i murowaniem i tynkowaniem ściany, to wykładam ekonomię i biznes w międzynarodowej szkole K12, prywatnej międzynarodowej szkole K12 tutaj na południu Chin, po której to absolwenci idą na najlepsze uniwersytety świata. No, a hobbystycznie remontuję i wykańczam się przy tym tutaj kawałku nieruchomości, znany również jako dom w Chinach. I przy tym kawałku ogrodu, tak zwany duży ogród. Więc hobbystycznie, dla relaksu po pracy, remontowanie, dekorowanie, wykańczanie domu w Chinach. No więc tak, demontaż klimy zacząłem od, bo właśnie o tym dzisiejszy odcinek, zacząłem od demontażu wewnętrznej części klimatyzacji. Zdjąłem ją ze ściany, położyłem na drabinie i później poszedłem demontować, odłączyłem od prądu i poszedłem demontować zewnętrzny wiatrak. Tutaj odkręciłem 4 śruby, zajęło mi to jakieś <laughs> godzinę, bo były generalnie zardzewiałe i tak dalej. Przy ścianie odkręciłem tam wieszaki No i zdjąłem zewnętrzny wiatrak, rurę odkręciłem od klimy. O, An tutaj przyszła. I zdemontowałem ten wiatrak i później wyciągnąłem, rura była tutaj, wyciągnąłem ją razem z tą wewnętrzną częścią, ciągnąłem i wpychałem rurę tutaj przez ten otwór. I zniosłem klimę do ogrodu przed domem. Tam ją włożyłem pod dach. Jak będziemy nową klimę kupować tutaj do salonu i na dół do biura domowego, to, bo dwie będziemy kupować, to zwrócimy tą starą, tam 300 juanów nam zapłacą za tą starą. Jak kupujecie nową, to dostajecie zwrot, trochę zwrot, 200-300 juanów za stare elektroniczne rzeczy, RTV, AGD, klimatyzację, dowody, grzejniki, piecyki i tak dalej. No, więc tak, pokażę Wam jeszcze później zdemontowaną klimę, jak sobie tutaj <laughs> trochę oddychnę. To pójdziemy przed dom, pokażę Wam zdemontowaną klimę, która tam będzie sobie czekać pod dachem. I jeszcze później Was zabiorę do góry na demontowanie 4 śrub, które były w ścianie. Tam kiedyś demontowałem i zaszpachlowałem dziury po tej klimatyzacji, które były tutaj, bo w salonie poprzedni właściciel miał klimę, ale ją zdemontował przed sprzedażą. Pewno sobie zabrał, więc demontował klimę, no i... O kurde, a my tam, czekaj, bo my tą rurę tam zatkaliśmy. Okej, dobra, demontował tą klimę, więc tam tylko zostały śruby <laughs> śruby zostały, więc jak będziemy zakładać klimę, no to... Ale to już po malowaniu ścian, więc tam ją pewnie też wiatrak umieścimy, choć nie wiem, bo tam parasol planujemy sobie zrobić, więc zobaczymy. No. Czekajcie moment, napiję się jeszcze raz. Och. Napiję się dwa kubki Coca-Coli i walczymy dalej. Jest godzina 3 po południu. Czekajcie, zaraz usłyszycie bąbelki po raz drugi.
No dobra. To pijemy. Wasze zdrowie. Jako że alkoholu nie piję, bo jeżdżę samochodem codziennie, jeszcze by mi się w głowie zawróciło, gdybym zaczął spożywać alkohol. Więc zbyt duże ryzyko by się wiązało z piciem alkoholu. Może zrobię odcinek, dlaczego nie piję alkoholu. No generalnie właśnie <laughs> dlatego, że jestem odpowiedzialnym mężem i ojcem, który <laughs> chodzi do pracy codziennie. I nie może sobie pozwolić na bycie niedyspozycyjnym. No chociaż przy tym murowaniu ściany i przy tynkowaniu ściany to aż bym sobie walnął jakąś wódeczkę. Ale nic nie walnąłem, dotrwałem do końca. O kurde, te dziury będę musiał zaszpachlować jeszcze. O kurde, może dzisiaj jeszcze zdążę. Rozrobię trochę zaprawy. Zaszpachluję tutaj tą dziurę, zaszpachluję tam te cztery mniejsze dziurki. I w środku też cztery dziury takie małe zaszpachluję. W piwnicy tam mam jeszcze zaszpachlować. Jedna dziura mi została, którą nie zauważyłem, więc też muszę trochę dodać zaprawy i podszpachlować, więc może sobie zrobię jeszcze wieczorem, żeby było zrobione i żeby to wyschło fajnie. No, bo później będzie malowanko. Gdy będzie malowanko, to będzie malowanko. Ogród tak wygląda w zimowej scenerii, gdybyście zapomnieli. Xinpei wypodcinała wszystkie drzewa. Mango obcięła. Tutaj tego też. Ananasa. No, wszystko czeka na lato, żeby zakwitły. Trawa też w miarę się trzyma. Trochę się rozprzestrzenia. Tutaj jeszcze będę musiał zalesić, zatrawić w rogu. Może dorzucę trochę ziemi, bo tak mizernie rośnie. Dobra, czekajcie, już kończę, kończę.
Kończę, kończę i kończę, kończę i was zabiorę przed dom pokazać klimę. I do góry będziemy wyjmować 4 śruby ze ściany. Dobra, wypite. Wypite. O! Czekajcie, jakieś w kieszeni mam jeszcze. Jakieś złomy mam w kieszeni. Dobra, chodźmy. Także to trzeba sprzątnąć, to trzeba sprzątnąć. No, tutaj trzeba sprzątnąć. Tutaj 4 śruby. Też muszę podszpachlować, żeby było tak jak tam zrobiłem u góry kiedyś. Chodźmy przed dom i tak. Pokażę wam, gdzie klimę zniosłem. A kto tak ładnie ścianę podskrobał? Ha, ha, ha. Będzie szpachlowanko i malowanko. Więc tutaj ktoś ścianę pięknie poskrobał, żeby te wszystkie rzeczy porozwalać. O, tutaj planujemy zadaszenie samochodu. Planujemy tutaj taki daszek zrobić, żeby tutaj się stąd będzie wychodził i tutaj będzie zadaszenie takie na całej długości. O, gdzie ta klima? Tutaj, proszę bardzo. Tadam! Gdyby ktoś chciał, to tanio sprzedam. Działa. Dobrze chłodzi. Dobra. Widzicie, tutaj wszystko do malowania. Sufit. Ściany. Kantoński klimat. Wszystko się kruszy. No. Także tutaj będzie dużo roboty. Planuję w przyszłości te cegły tutaj, te rurki tutaj sobie zabudować. I tam też muszę zabudować pod schodami. Jak mi zostanie trochę cegieł. Tamtą dziurę. I tutaj wszystko ładnie porobić. Tutaj będę musiał wywiercić dwie dziury. Jedna na klimatyzację, druga na wentylację. One wyjdą prawdopodobnie powyżej rurki od gazu.
No więc może w następnym odcinku, moi drodzy, będziemy sobie wiercić dziury na klimę i na wentylację, więc będzie się działo, będzie się działo. Także zostańcie z nami. Zapraszam oczywiście na vlog Nie Te Chiny. Oglądajcie, komentujcie, lajkujcie, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie lajki i tak dalej, i tak dalej. A tutaj An-An sobie skacze w salonie. An-An skacze w salonie i śpiewa. Dobra. No. A ja w sumie idę dalej wyciągać te śruby, to już wam nie będę nagrywał. Co wam będę nagrywał? Wyciąganie śrub. Najważniejsze wam pokazałem. Progres, postępy. Także dzieje się, dzieje się. No i tu będzie szpachlowanko. Jeszcze muszę zaszpachlować tę dziurę, także zrobię sobie. Dobra, na razie, cześć, pa. Kurde, z tego wszystkiego to najlepiej szczypiorek rośnie. Uuu, ale szczypiory Xinpei rosną. I rozmaryn. Truskawki są, proszę. Gdyby ktoś chciał wiedzieć, to na Sylwestra może będzie. Jakieś sałaty jeszcze rosną. Dobra, pozdro, cześć.